Przygotowujemy słodkości na jutrzejszy tłusty czwartek. Pączki, pączusie, faworki, karnawałowe róże. Chcemy też spróbować przygotować takie słodkości wegańskie.
W Miejsko-Gminnym Ośrodku Kultury w Miłomłynie dziś i w każdą środę realizowane są zajęcia kulinarne. Dorosłe osoby przychodzą tutaj i w ramach takiego projektu Kuchnia Pięciu Smaków poznają różne przepisy, które są czasami tradycyjne, gdzieś wyciągnięte z szuflady starej, a czasami nowoczesne podejście do potraw, do kuchni.
Ostatnim naszym takim daniem, tydzień temu w środę przygotowywaliśmy kimchi. Jest to taka kiszonka koreańska, dosyć pikantna. Dla wszystkich też to taka nowość.
Co tydzień mieszkańcy mogą przyjść i przy okazji warsztatów kulinarnych integrować się, bo najlepsza integracja jest przy stole i to działa. To lista jest otwarta, każdy, kto chce, może dołączyć i to bez względu na wiek, płeć. Także zapraszamy wszystkich.